Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na moim kanale Zwierciadło Duszy. Dzisiaj zapraszam wszystkie panny do czytania na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Witam Was po dłuższej przerwie. E, moi drodzy, lecimy teraz tak, związki, single i sprawy finansowe. E, te osoby, które są w związkach, e, mogą mieć jakieś problemy, które mogą się tyczyć jakichś plotek wokół Was, e, jakichś osób, które po prostu chcą Wam w jakiś sposób e, nie tyle co zaszkodzić, po prostu ktoś może komuś podpadł i tutaj jakieś mogą być plotki na Wasz temat. E, może być też tak, że jedno z Was jest uwikłane w jakiś romans. E, jest też taka ewentualność. E, mm, tutaj widzę takie trochę e, dążenie do jakiejś kłótni, jakichś takich nieporozumień e, na podstawie właśnie jakichś oszczerstw, jakichś komentarzy, jakichś opinii innych osób, które mogły po prostu być uwikłane w daną, e, w daną jakąś sytuację, albo to może być również Wasz taki osąd na temat tego partnera bądź partnerki. Takie coś mi się tutaj okazu-, e, ukazuje. E, Waszym wyzwaniem jest tutaj karta Asa Mieczy, czyli tutaj e, odcięcia się od tych plotek, od tej energii takiej, bądź odcięcia się od tego partnera bądź partnerki. Czyli e, być może były jakieś tutaj kłótnie między wami, nieporozumienia i jest to waszym wyzwaniem, żeby właśnie się rozstać, bądź w zależności jak ten związek funkcjonuje, bo jeżeli cały czas się kłócicie, no to lepiej się rozstać i znaleźć kogoś innego, natomiast jeżeli ten związek był spójny i budowany na mocnych fundamentach i jest to naprawdę fajny związek i możecie z czystym sercem powiedzieć, że to był fajny związek, no to tutaj wyzwaniem jest to, aby się nie rozstawać, tak? Aby nie, nie odcinać tych więzy od tej osoby, bo jakieś tam plotki powstały na wasz temat, czy jakieś tam opinie, coś tam do kogoś dotarło, albo to wy macie opinię na temat tego partnera bądź partnerki. Także tutaj jest, musicie sami wiedzieć, jak to dopasować tą kartę Asa Mieczy, to jest czytanie ogólne na ileś tysięcy osób, także nie jestem w stanie Wam sprecyzować, czy to chodzi o odcięcie, odejście od tej osoby, czy o pozostanie. Tak jak mówię, w zależności jak ta sytuacja wygląda, jeżeli jest więcej kłótni w tym związku, no to lepiej się rozstać i znaleźć coś innego. Natomiast jeżeli związek jest fajny, no to na podstawie jakichś tam oszczerstw czy jakichś tam kłótni nie rozstawać się po prostu, zostać przy tym. Wiadomo, że w każdym związku są dobre i złe chwile. Teraz tak, co jest tutaj e, przyczyną? E, Waszych problemów. Królowa Mieczy, takie chłodne podejście do tego partnera bądź partnerki, takie mało uczuciowe, takie tylko i wyłącznie sprawy organizacyjne, to co, co wy musicie przerobić, to co wy musicie razem zrobić, gdzie pojechać, jakie zakupy. Nie ma tutaj takiej miłości, nie ma tutaj żadnych uczuć między wami. Jest taki chłód i to może być przyczyną tych waszych właśnie problemów. Może być to bardziej po stronie kobiety, ale no niekoniecznie, bo tutaj trzeba odwracać energię, to jest czytanie ogólne, to może być i mężczyzna chłodny. Tu chodzi o ten po prostu chłód i to przeszkadza w tym związku. Wy nie umiecie się otworzyć albo przyjąć tej, e, tych uczuć. E, I tutaj nad tym będzie trzeba popracować, e, ponieważ tutaj jest e, właśnie jakby brak sukcesu, sześć buław, karta sukcesu, ale to jest jakby kontynuacją tego, co, konsekwencją tutaj tego, czyli brak sukcesu, jeśli chodzi o tą otwartość, o to mówienie o tych uczuciach, o to, o tą bliskość, o tą walkę, o tą, bo to również może być walka o tą bliskość, ten paź buław, tak? Tu może właśnie na tym tle mogą być te konflikty, że ta osoba jest zbyt chłodna. Także tutaj jest brak sukcesu na tym, na tym polu. To, co do Was idzie, to jest paź kielichów, czyli być może Wasz partner bądź partnerka, albo to Wy będziecie chcieli spróbować naprawić to, będziecie chcieli tam osobę gdzieś zaprosić, gdzieś razem wyjechać, spędzić razem fajne chwile, romantyczne chwile. Um, może być takie więcej okazanie tych troszkę uczuć, tego romantyzmu. Może się to pojawić, ale może być to również osoba, która jest na jakimś horyzoncie. Czyli jeżeli tutaj jedno z Was jest w jeszcze jednej relacji, czyli jest osoba trzecia w tym związku, jest tutaj jakiś romans, to ta karta również może mówić o tym. I ta osoba na pewno jest bardziej czuła i romantyczna niż tutaj ten wasz partner, partnerka. Tego Wam brakowało, być może oczekujecie i odnaleźliście to w tej osobie, która tutaj jest wokół Was. Czyli jeżeli Wy tutaj się rozstaniecie, to jest możliwość, że tutaj od razu się ta osoba jakby zastąpi tą, tą tutaj osobę, tak? Zastąpi tą osobę i po prostu wejdzie, wejdziecie w, to, w tą relację, aczkolwiek może być to po prostu ocieplenie takie chwilowe tych waszych relacji, takie wymuszenie na tej osoby, osobie, um, pod, jakby tutaj tak trochę to widzę nawet pod pretekstem, że możecie się rozstać, tak? Takie coś mi się tutaj ukazuje. I teraz tak, wasze dążenia w tym miesiącu, lipcu, jest to czwórka kielichów, czyli no ewidentnie tutaj wy chcecie coś zdobyć, co jest trudne do zdobycia. Wy macie tutaj trzy kielichy, macie tą podstawę, ale wy chcecie coś jeszcze, co jest trudne do zdobycia, czego wy nie macie. Może być to ta osoba, która jest w tle. Tak może być, takie coś mi się tutaj, jest to dosyć spójne. Pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, tak?
Teraz tak, e, jakie są możliwości? Jest możliwość e, dziesiątki denarów, czyli tej dojścia do stabilizacji, czyli dojścia do, do porozumienia. E, jest możliwość na stworzenie takiego stałego, stabilnego związku, jeżeli przerobicie te tutaj, e, ten brak uczuć, otwartości, tak, na te uczucia, że nie będziecie rozmawiać tylko o sprawach e, ważnych i te, które są priorytetami, tylko będziecie po prostu spędzali razem ten czas tak romantycznie, tak? Będziecie gdzieś mogli wyjechać razem, pójść gdzieś i, i po prostu spędzić ten czas jak naprawdę, jak, jak na początku związków, kiedy ten, kiedy są te motyle w brzuchu, takie tutaj odświeżenie tego, takie coś mi się tutaj ukazuje. Natomiast to, co przychodzi z zewnątrz, panna będzie pracowała, będzie skupiała się na pracy i to też jest możliwe, że to panna ma problem z tymi uczuciami. No ale też może być to, że wasz partner bądź partnerka, albo obydwoje macie, też tak może być, obydwoje możecie mieć problem z okazywaniem tych uczuć. Panna będzie uciekała w pracę, będzie się skupiała na pracy, na być, być może na jakichś szkoleniach, na jakichś egzaminach, bądź po prostu będzie się skupiała na swojej pracy, którą musi po prostu wykonać, tak? I teraz tak, wasze nadzieje bądź obawy. Jest tutaj dojście do sukcesu, jest tutaj czwóreczka buław, która Wam mówi o tym, że jest możliwość świętowania, być może nawet zalegalizowania związku, czyli powiedzmy takiej imprezy rodziny typu wesele, może mieć miejsce. Natomiast to, co tutaj pojawia się mi na pozycji pustelnika, jest to, jest to pozycja potencjalnego wyniku, to tutaj trzeba wiele rzeczy przemyśleć, no tutaj znowu uciekanie się w głąb siebie. Czyli tutaj to wszystko będzie jakby taką, no krótkotrwałe, jeżeli faktycznie wy tutaj, tutaj wymusicie na tej osobie, albo ta osoba, ten partner bądź partnerka wymusi na was na te uczucia, okazywania tych uczuć, to będzie to krótkotrwałe, potem ta osoba ucieknie znowu w pracę. Jest tutaj możliwość zalegalizowania tego, ale jakby to wszystko może skończyć się po prostu odsunięciem się znowu od tej osoby, ucieknięciem w głąb siebie, w swój świat. Wy chcecie czegoś innego, coś tutaj Wam chyba nie pasuje w tej osobie. Nie tylko ten brak uczuć, ale coś tutaj jest jeszcze chyba, mi się wydaje, większego, co Wam przeszkadza i Wy chcecie coś zdobyć innego, być może tą osobę, może ta osoba, która jest, którą obserwujecie, bądź z którą gdzieś już macie jakieś tam um, epizody w Waszym życiu, Wy chcecie tą osobę zdobyć i po prostu To nie przejdzie jakby tego egzaminu, to nie zda, to będzie tylko takie krótkotrwałe, to jest jakby brak sukcesu tutaj mi się pokazuje. E, natomiast karta rady, e, karta wiara, czyli w to, żeby wierzyć w to, że, że się uda, żeby wierzyć, że się uda, żeby stworzyć nowy system wartości, żeby się tego trzymać, tak? Bo tutaj jest chęć, jest możliwość, że wy tutaj zaczniecie coś tutaj odbudowywać, ale jeżeli no wszystko pójdzie jakby, jakby po waszej myśli, to będzie powrót do tego, co było kiedyś. Zobaczcie, pod spodem macie ósemkę kielichów, czyli chęć rzucenia tego wszystkiego i znowu e, jest tutaj energia dziewiątki buław, że ostatnim sił będziecie chcieli się um, powstać i jeszcze dać jeszcze jedną szansę. Takie kółko zamknięte. Ja, ja nie wiem, czemu tutaj jest ta energia lipca takiego. E, co się dzieje w astrologii? Ja się nie znam na astrologii, ale jest to trzecie czytanie, gdzie ja widzę, że po prostu są jakieś powtarzające się lekcje, jakieś cykle. I tutaj mi się pokazuje to samo. To jest na krótką metę i znowu to wróci do, do tego, co było, bądź być może jedna z Was ma kogoś za plecami i tutaj będzie chciał tą osobę zdobyć, będzie się odsuwało od tego obecnego partnera bądź partnerki. No, takie mam czytanie, no te osoby, które sobie przypasują, to, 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 to sobie przypasują. Nie dla każdego ta informacja jest, jest rezonansem, tak? Dobrze, dziękuję związkom, zapraszam single. I tak, moje drogie single, tutaj widzę, że mógł być jakiś romans, mogła być tu jakaś osoba, to nie jest nic takiego trwałego, po prostu były jakieś epizody w waszym życiu, chwile jakieś uniesienia. I teraz tak, być może nie jesteście pewni, czy wy chcecie być z tą osobą, bo jest tutaj możliwość jakby ucięcia tych relacji. Jest możliwość ucięcia tych relacji, jakbyście chcieli zdobyć tą osobę i to wam się udało i teraz się odcinacie od tej osoby. Ten partner bądź partnerka się od was odcina. Takie coś, taka historia mi się tutaj ukazuje. I tak jakby ta osoba nie chciała tego legalizować. Z jednej strony. Tak jakby to było dobre, takie bez zobowiązań. Tutaj e, brak poczucia takich większych, okazywania tych uczuć. Tutaj tylko taki, no, bym powiedziała, tylko taki gorący seks. Być może jakieś plotki już chodzą na wasz temat za waszymi plecami, też tak może być. I mo- taka dążenie do ucięcia tego, skończenia tego, albo do mm, dystansowania się do tej osoby, do tego, do tego związku, żeby nie wchodzić w głębsze relacje. To jest jakby ten sukces i to wszystko, i nara. E, najbliższa przyszłość Paź Kielichów prawdopodobnie to jeszcze nie jest zakończone.
bo to jest karta wyzwania, czyli jeszcze czekają Was wspólne chwile jakieś romantyczne, jakieś wspólne wypady do kina, do restauracji, jakieś podróże. Tutaj chodzi o to po prostu takie, o taki ten romantyzm, o, o randkowanie, dosłownie o randkowanie. I teraz tak, Wy będziecie chcieli zdobyć tą osobę, jednak ta osoba w jakiś sposób jest nieuchwytna, bo być może właśnie ta osoba nie chce tych zobowiązań. Ona chce, jej po prostu odpowiada taki, takie bycie bez, bez zobowiązań, tak? Takie po prostu bycie, bo bycie, ale bez żadnego angażowania się. I teraz tak, w możliwościach jest, że Wy w jakiś sposób spowodujecie, że ta osoba z Wami będzie, ale ta osoba będzie jakby skupiała się tylko i wyłącznie na swoich rzeczach. Ta osoba nie będzie się chciała otwierać, tak czy siak, nawet jeżeli to jakby w jakiś sposób już będzie oficjalnie powiedziane przy przyjaciołach, przy rodzinie, że kogoś macie, to tak jakby byś, byście byli razem, ale jednak osobno. Takie coś mi się tu okazuje. E, tutaj każdy sobie rzepkę skrobie. W możliwościach jest jakby spędzanie wspólnego czasu, nawet, nawet wyjazdy na jakieś wesela czy jakieś imprezy rodzinne jako wasz partner bądź partnerka, ale tak jak mówię, tutaj sobie każdy rzepkę skrobie, to takie jest jakby, no, nie widać tutaj tych fundamentów takich trwałych i to będzie, możliwość jest taka, że to po prostu skończy się odejściem, tak, to, czyli odejściem, um, odejściem od tej osoby, odwróceniem się, ale w takim sensie, że wy będziecie z tą osobą, ale uciekniecie w głąb siebie. Pomimo, że ta osoba będzie gdzieś tam z wami, ale tak jak mówię, to niby będzie e, przedstawione rodzinie i znajomym, że ta osoba jest z wami, ale mm, nie ma tu takich konkretnych, nie ma tutaj jakichś takich konkretnych e, żadnych informacji, że to będzie coś e, dłuższego, trwałego. Tak jest wam wygodnie. E, takie coś, no. Dziwne czytanie, ale dla singli oczywiście. No ale no taki mam przekaz, no co mam zrobić? No nic chyba tutaj więcej Wam nie wyczytam. No Królowa Mieczy, no tutaj yy, nie będzie się ta jedna osoba chciała otwierać, ewidentnie nie będzie się chciała angażować, będzie trzymała dystans yy, i taki chłód. Może ta osoba jest też po przejściach i po prostu boi się. No jakby to nie jest ten czas, żeby ta osoba się mogła angażować. Nie to, że ona nie chce, ale może została zraniona i może po prostu powiedzieć hola hola, dobra, mi jest tak dobrze, fajnie, że jesteś obok, możemy gdzieś tam wyskoczyć, po przyja- bardziej takie przyjacielskie, o, podejście przyjacielskie. Tak, bez zaangażowania, bez zobowiązań, e, przyjacielskie, tak. Spędzić fajnie razem chwilę i skupić się na tym, co, co jest ważne dla tej osoby, ale nie dla waszych wspólnych jakby realizowania waszych e, wspólnych marzeń. E, karta wiary, no trzeba cierpliwości tutaj, trzeba, trzeba budować e, nowy system wartości.
aby to mogło mieć sens, ponieważ tutaj jest, jeżeli za bardzo będziecie chcieli tą osobę jakby zatrzymać przy sobie, to ta osoba będzie chciała jeszcze bardziej uciec. Także też musicie brać to pod uwagę, żeby nie na siłę tą osobę usidlić, tak? Dosłownie. Tylko dać tej osobie czas. No nie wiadomo, jaka ta osoba ma historię. Dobrze, moi kochani, dziękuję Wam i zapraszam teraz um, osoby zainteresowane finansami. Paź buław. No tutaj się będzie dużo działo, mogą być jakieś nowe oferty przychodzić, mogą pojawić się też również informacje dotyczące powrotu do pracy, bądź informacje dotyczące również jakby nie tyle co utraty pracy, czegoś takiego tu nie widzę, ale jakieś cięcia pensji. Ponieważ wyzwaniem jest e, as mieczy. Tutaj mogą być jakieś cięcia, jeśli chodzi o pensję, e, chłodne podejście, przyjęcie przez pracodawcę. Być może pracodawca ma teraz problemy finansowe przez COVID i no nie ma wyjścia. Nie tyle, co on chce e, zrobić cięcia, po prostu nie ma wyjścia. I ma sam swoje problemy, ma swoją rodzinę i jakieś kredyty i ma po prostu zdystansowane jest do tego, co musi powiedzieć pracownikom, bo wiadomo, że pracownicy nie będą zadowoleni. No takie mówię, takie chłodne podejście, takie wyrachowane wręcz. Może się Wam wydawać wyrachowane, ale pamiętajcie, że ten człowiek ma też swoją historię, ma swoje problemy i nie tylko Wy macie problemy finansowe, ale Wasz szef, szefowa, jeżeli ten biznes kilka tygodni był zamrożony, on również ma te problemy. No może być też taka sytuacja, że po prostu ktoś ma pieniądze, a wykorzystuje też ten moment na to, żeby zrobić te cięcia. Ale bardziej bym tutaj widziała to, że ta osoba po prostu też ma w jakiś sposób problemy i ona po prostu nie patrzy na nikogo, tylko bardziej patrzy na siebie. Ponieważ, takie tutaj, mówię, tutaj jest karta sukcesu, czyli tutaj te finanse były w jakiś sposób zamrożone i, i, i to, że ten biznes cały czas był przeciągany, że o kolejne tygodnie, no to tutaj był ten brak sukcesu, brak zarabiania i to powoduje to, że ta osoba ma większy dystans do tych pracowników. I teraz tak, jest możliwość na uzyskanie, dziesiątka denarów mówi o stabilizacji finansowej, także być może te osoby, które są zatrudnione w danych firmach albo wy prowadzicie własną działalność, może być tak po prostu, że wy uzyskacie, powrócicie do tej, do tej równowagi finansowej właśnie, bo to jeszcze tak jest, że to wy możecie być tą królową mieczy, to wy może by, możecie być tym pracodawcą, a, tak? I to wy możecie, musicie porozmawiać z innymi o tych cięciach, też taka jest możliwość. I teraz tak, wy będziecie się skupiali na tych pieniądzach, żeby je zarobić, żeby wrócić do tej stabilizacji. Będziecie maksymalnie dawali również, to samo mi się pokazało u lwów, Tak, lwy miały to samo. Maksymalnie będziecie chcieli dać energii w to, żeby odzyskać te, ten stracony czas i te pieniądze. Jest tutaj sukces, jest tutaj świętowanie, także widzę, że panny po prostu, jeżeli, jak to panna, panna jak to panna, przemyśli, to będzie wszystko dopracowane na, na, na ostatni guziczek i, i tak mi się wydaje, że panna dosyć szybko, bo jest, panna jest pracowita, jest bardzo analityczna, więc przemyśli wszystkie za i przeciw i to wszystko będzie dobrze wyważone, także te decyzje będą bardzo dobrze podjęte, przemyślane i jest tutaj sukces na to, na powrót tego, do, do tego szczęścia waszego. I również macie tutaj kartę pustelnika, czyli wy tak trochę się odsuniecie od wszystkich, jakby tutaj dla was te finanse będą najważniejsze w tym miesiącu. Być może po prostu ten powrót do pracy was będzie motywował i będziecie chcieli, tak jak już powiedziałam wcześniej, jak najwięcej odzyskać tych straconych, tego straconego czasu i tych pieniędzy. I będziecie tutaj dążyli do tego, aby, no, aby po prostu jakby osiągnąć ten, ten wasz cel. I będziecie takie trochę bardziej zdystansowane, zamknięte, będziecie się skupiały na sobie, będziecie mało emocji pokazywały w tym miesiącu. Ale jest tutaj jakby ten paź kielichów, który mówi o tym, że, że tutaj jednak coś się będzie działo, tak? Tutaj coś się tutaj ruszy w tych finansach, coś będzie do Was przychodziło, jacyś kontrahenci, klienci, jakieś nowe kontrakty. Być może po prostu samo zaproszenie do tego, że żebyście wrócili do tej pracy, firma jest, biznes jest otwarty i można działać na tej zasadzie. Ale pamiętajcie, że, że tutaj, żebyście czasami nie chcieli za dużo, zbyt dużo. Czwórka kielichów mówi o tym, że Wy będziecie chcieli jeszcze więcej, będzie Wam brakowało. Nie wystarczy Wam ta podstawa, którą Wy macie teraz, nie jesteście z tego zadowoleni, Wy straciliście czas i, i, i pieniądze, które, które powinniście mieć, zdobyć w, w, w tym okresie i będziecie chciały jeszcze więcej zarobić. Teraz ta karta wiary, trzeba dużo cierpliwości tutaj dać, jeżeli chodzi o to. Może Wam e, brakować tej cierpliwości, tak? Tutaj trzeba wierzyć w to, ale może Wam brakować cierpliwości, może w, u Was pojawić się taki Wasz temperament, że będziecie chcieli to wszystko rzucić. E, że mm, no będziecie mieli takie chwile być może zwątpienia. E, także mówię, macie taki tutaj dystans emocjonalny, bardziej się skupiacie na sobie i na po prostu na zdobyciu tych finansów, tak? Na odbudowanie tego, co żeście stracili. No dobrze, kochani, zapraszam Was do kolejnych czytań moich na tym kanale. Życzę Wam udanej soboty. Również zapraszam Was do słuchania moich innych filmików, moich innych czytań. Czytam, czekam również obecnie na nowe karty, także mm, Pojawią się nowe cykle, zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na razie jak to wygląda z czasem. Ja miałam to szczęście, że ja cały czas pracowałam, <laughs> także mm, trochę mi teraz tego czasu brakowało na to, aby, aby poświęcić e, czas na nagrywanie, ale tutaj już nadrabiam. E, kochani, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli jesteście zadowoleni. Zapraszam Was ponownie do, e, do słuchania i życzę Wam miłej, udanej soboty. Buźka, pa, pa.